Tym razem praktycznie Balice pod Krakowem. Lekko na uboczu jesteśmy. Nowy budynek. Bardzo ciekawa konstrukcja. Sam budynek nieduży, około sto trzydzieści metrów, ale ciekawie wyglądający. Montaż pompy. Bufor pięćset litrów, zasobnik trzysta litrów. Na wejściu wita nas bufor. Zasobnik. Pompa ciepła. DEHER. Cicho, cicho, bo nagrywam.
Buongiorno!
I maszynownia.
Prostą mechanikę, tak? I każdy z tych utworów, może nie każdy, ale na, na większość z tych utworów można spojrzeć tak, że jest jakiś taki szerszy plan.
Mamy tutaj zupełnie nową jednostkę firmy DEHER, czyli spółki córki od Defro. Jest to jednostka na czynniku R dwieście dziewięćdziesiąt, kompletnie zbrandowana pod nasze warunki. Tutaj moc jednostki osiem kilowatów. W zupełności wystarczy do budynku około stu trzydziestu do stu czterdziestu metrów kwadratowych, gdzie mamy dwa rozdzielacze, instalację podłogową i nic więcej. Tak prezentuje się nowy DEHER na R dwieście dziewięćdziesiąt. Całkowicie czarna jednostka. No i mamy wiercenie otworów do wyprowadzenia rury zasilającej powrotnej od jednostki zewnętrznej. Jest to monoblok, więc wychodzimy z rurami z wodą na zewnątrz i tam się podpinamy. No i mamy tutaj nowy hydromoduł w wersji drugiej. Zaraz zobaczymy, jak wygląda w środku, przeznaczony do jednostek na R dwieście dziewięćdziesiąt. Hydromoduł w wersji drugiej. Mamy tutaj już wbudowaną grzałkę sześć kilowatów, trzystopniową. Mamy czujnik przepływu. Mamy już wyjście na grupę i od góry grupę bezpieczeństwa przykręcamy. Jest jeszcze dodatkowa opcja z podlicznikiem od razu. Zawór przełączający C O C U W. Dedykowany model V dwa do jednostek na R dwieście dziewięćdziesiąt, ale można też stosować przy poprzednich wersjach pompy z R trzydzieści dwa.
Wstępne przymiarki naszych gratów, posadowienie zbiorników. Na razie przymierzamy, patrzymy, hydromoduł już wisi z pełnym okablowaniem, gotowy do podłączenia. No i po kilkukrotnym posadowieniu zbiorników mniej więcej na swoje miejsca mamy już jakieś wyprowadzenie części instalacji. Robimy teraz zasilanie do rozdzielacza na dole, do rozdzielacza do góry. Dwie pompki firmy Vita w pełni elektroniczne będą nam zasilać cały dom w energię cieplną. Podłączone bezpośrednio przez sterowniki dwa na górę, osobno jeden i na dół osobno jeden. No a tutaj widzimy już, że rury od jednostki zewnętrznej zostały, można powiedzieć, wprowadzone z otulinami do środka pod hydromodułem, tak abyśmy się mogli łatwo i szybko przyłączyć. Na zewnątrz widzimy wstępnie, jak to wygląda. Na razie jedna otulina, trzynastka, kauczuk, zawory antyzmrożeniowe już mamy podłączone, spasowane w zasadzie wszystko.
To ty inwestor na pieszo chodzisz? Z górki czy co?
No i ogólnie z tej strony tak to będzie wyglądało. Krótki wypad do hurtowni. Niestety, jak to zawsze bywa, materiałów brakło. Tu możemy zobaczyć, jak fajnie wyposażona jest hurtownia Krakfach. Polecamy jak najbardziej. Tutaj taka ciekawa ich instalacja wykonana przez Afrizo, żeby klient mógł sobie zobaczyć dokładnie, jak to wygląda. Dość ciekawy, jeszcze wcześniej nie widzieliśmy tak ciekawie zbudowanej instalacji pokazowej wewnątrz w hurtowni. Pół godziny wypad do hurtowni, no i powrót do pracy. Tu widzimy, już mamy spięte zasilanie do rozdzielaczy, no i lecimy dalej z instalacją. W międzyczasie uzbrajanie zbiornika wody użytkowej. Tutaj trochę więcej zagwozdek, bo więcej przyłączy, bo od pompy też zimna woda, zasilanie w ciepłą wodę, dopuszczanie i tak dalej, i tak dalej. No ale powolutku, powolutku do przodu. Tu widzimy już mniej więcej częściowo podpięty hydromoduł, wstępne wyprowadzenie całej instalacji do podłączenia włącznie z buforem do pompy ciepła.
No i mamy rozebraną jednostkę zewnętrzną. Tutaj mamy wbudowaną już pompę obiegową, mamy też dużo lepiej ocieplone wszystkie rurki, wymiennik, a także obudowę. No i spinamy elektrykę z hydromodułem i podłączamy zasilanie do jednostki zewnętrznej. I ciąg dalszy instalacji. Mniej więcej mamy już praktycznie wszystko skończone, pozostaje w dużej mierze kosmetyka. No i jak widać elektryka. Napełnianie instalacji. Słychać, jak odpowietrzniki działają. Jeden mamy tutaj, jeden mamy tu na grupie, jeden mamy tu jeszcze na wężownicę. Także powolutku sobie wodę wpuszczamy. No i patrzymy, kontrolujemy, co się dzieje. Na spokojnie w międzyczasie elektryka, czujniki i drobiazgi. Mamy bufor pięćset litrów, który trochę potrzebuje czasu, żeby się wypełnić. Jest wyłączony od, od pompy, jak widzicie. Kable zaraz będziemy sobie zabezpieczać. Poszły i zasilanie całe do jednostki jest doprowadzone. Kabel sterujący podłączony, jeden, jedyna możliwość. I w jednostce zewnętrznej to samo. L, N, P E podłączone do tej kostki. Ten kabel wychodzi nam tutaj, tak, czyli kabel sterujący. To jest to dodatkowe sterowanie, które zostaje bez podłączenia. Tak to wygląda z naszej strony. Tu mamy jeszcze peszel, oczywiście zaraz to będziemy się tym bawić i wyjście do, znaczy wyjście, mówię, kabel do tego. Kabel czujnika, nie? Zewnętrznego. Pierwsze uruchomienie. Układ nabity.
Włączamy pompę. Pompka się uruchomiła, słyszymy jeszcze powietrze jest. Odpowietrzniki działają. Błąd przepływu pewnie. Czujnik temperatury zewnętrznej, dobra. Czego, bo... Ale pompa nam się włącza. Zaraz pompa się odpaliła. Sprężarka idzie. Zaraz sobie sprawdzimy, co z tym czujnikiem temperatury. Idziemy na zewnątrz.
Cichutko, fajnie. Wystartowało.
No i pompa wystartowała. Czujnik temperatury jakiś błąd wyskoczył. Trzeba go gdzieś sprawdzić jeszcze.
Nie ma ten, nie ma tych biegów, nie?
No po co? Jest cały czas na maksa i tyle. Przynajmniej nie będzie
Nie, ale mówię, że jest ten, jest przy, przełącznik, ale jest zblokowany jakiś.
problemu, nie? Jeszcze się będzie układ odpowietrzał na pewno, ale dość mocno żeśmy odpowietrzyli. Pozostaje kosmetyka. Idzie ten krzykacz inwestor czy nie?
Ja chcę wiedzieć, jak to działa na zasadzie takiej, że od części technicznej, nie od kurwa tego, że ktoś ci jakiś handlowiec powie,
Panie, nie przeklinaj pan, bo będziesz na YouTubach.
a chuj tam z YouTubami.
<laughs> Okej. Otulina pięćdziesiąt cztery na dwadzieścia pięć na otulinę trzynastkę. Czyli będziemy mieli dwadzieścia pięć i trzynaście, prawie cztery centymetry grubości ocieplenia. No i złotko standardowo. Aczkolwiek moim zdaniem mnie się to totalnie nie podoba, no ale, no ale trzeba.
To się tam z niej leje?
Zakręć u góry ten, o, dobra? Odpowietrznik.
No i takim sposobem instalacja pompy ciepła z magazynem ciepła pięćset litrów i wymiennikiem, zasobnikiem wody użytkowej trzystulitrowym dobiegła końca.
No. Na rozdzielaczu.
Jak widzicie, tak to mniej więcej wszystko wygląda. Jeszcze trwa odpowietrzanie podłogówki. Pompa już pracuje, grzeje nam bufor. No a ty, jeśli jesteś zainteresowany montażem pompy ciepła, bufora ciepła lub zrobienia systemu ogrzewania, zapraszam do kontaktu. Dane wszystkie widzisz na filmie. Pozdrawiam. Na razie, hej, cześć.